Siemano widzowie, dzisiaj sobie Wam zaprezentuję koszyk za 250 zł na sklepie w taniefajerwerki.pl. I wchodzimy sobie w niego i Wam pokazuję produkty, jakie można za 21 zł sobie prawie zamówić. Oczywiście przesyłka jest tutaj za przedpłata na konto, czyli za przelew przesyłka jest 14,90, a kurier pobranie 17,90. I pokazujemy sobie koszyk za 250 zł. Mamy paczkę diabełek, to można sobie tak przed Sylwestrem popykać chwileczkę, żeby tak nie było przypału sąsiadów. Fajne są, można sobie z okna rzucać, tylko trzeba uważać, żeby nikogo na polu nie było, żeby nie przestraszyć. I wziąłem na drugi ogień, poszło karabinek M40, dwa karabinki po 40 strzałów. No one są fajne, można sobie jeden puścić w dzień, nie wiem, tam 14, a drugi sobie na 22 puścić. Mamy tutaj trzy paczki Piccolo Corsair, można z jednej na przykład sobie zrobić karabineczek, czy jakieś słoneczko. Jakieś tam macie pikolaczki po 60 sztuk, trzy paczki. Jakieś petardy TC15 Piratka, one dają radę no za 6,65, 20 petard takich sobie fajnych jest. No fajne są. Tutaj są gromy dwie paczuszki, to będzie w jednej 36, 60, 72 dwie petardy będą, czyli 72 gromy razem, łącznie dwie paczki. Paczka Viperów 1, no takie sobie one są, ale wziąłem tak, żeby Viperka sobie puścić. Nawet spoko są, no nie najgorsze, jak na te czasy. Tutaj jest Dum Bum 120 decybeli, no takie fajne są nawet. Można sobie postrzelać 20 sztuk, 15, 36, no nawet spoko są. Przechodzimy teraz do wyrzutni. Wyrzutnia Saturn Missile, sam posiadam ją teraz. No są spoko, tak żeby sobie puścić o 15, tak w dzień, chyba że ktoś woli takie błyski malutkie zobaczyć i takie szczurki jak latają do góry z piskiem, to można sobie w nocy odpalić. Jest wyrzutnia Ying Yang i to ona ma takie 5 komet najpierw do góry, a później 5 normalnych strzałów. Tutaj jest wyrzutnia Red Peony, taka mała, że sobie można puścić, nie wiem, 21, jak tam ktoś chce. No jest spoko. No cena 12 zł, ale to no troszeczkę dużo, może przepłacimy, ale jest spoko nawet.
Tutaj jest wyrzutnia Fox z Biedronki za 22 zł. No spoko, one za dobre efekty ma. Kiedyś była w Biedronce, sam posiadałem chyba dwie sztuki w swoim życiu. I teraz przechodzimy do wyrzutni Cassiopeia, seria Big Bang. No dla mnie to jest jedna z najlepszych wyrzutni do 25 zł. W ogóle kozackie. I tu jest taka wyrzutnia Anarchy za 32,50, jest normalnie piękna, piękna wyrzutnia. Zajebista, można tak powiedzieć. Jak za tą cenę 32,50 kozacka jest. No tam 20, nie pamiętam, jaki kaliber, więc nie powiem wam. Tu jest wyrzutnia Best Price Wildfire 25 strzałów, 20 mm, taki na finał można sobie wziąć za 4 dyszki, chyba że ktoś chce weźmie inną wyrzutnię, ma swój gust, to może sobie inną wziąć. Tutaj dwie paczuszki rakietek Whistling Rocket, takie żeby się pobawić w dzień, w nocy. Na nowy rok też sobie można paczuszkę zostawić i sobie popykać w dzień. I tutaj rakiety Mistrzowie Ognia to no taki, to są, znaczy to jest nie rakiety, tylko to jest zestaw Mistrzowie Ognia. Tam macie dużo pierdółek i jeszcze jakieś rakiety, chyba 5 czy 4, nie, sam nie wiem, albo 6 nawet. Za 35 zł i to by było tyle z koszyka. Wychodzi nam z przedpłatą na konto 265 zł, a kurier pobranie 268 zł 60 groszy. Ja bym się z wami pożegnał. Do widzenia, trzymajcie się. Jeśli wam się spodobał film, możecie zostawić łapkę w górę. Jeszcze zobaczyliście ten kanał na nowo, to możecie dać subskrypcję. I trzymajcie się. Elo.